Kanał Audio Opowieści oraz wydawnictwo Abyssos zapraszają do wysłuchania fragmentu książki Nazzril Marcina Legawca. Czyli jak będę bardzo pragnął, jeśli będę przekonany, że to jest właśnie moje przeznaczenie, linia się ukaże? Skądże? Nie słuchałeś uważnie, tak jak cię o to prosiłam. Pytanie chłopaka rozzłościło Beminę. Nie chodzi o pragnienia, tylko o całkowite zrozumienie siebie, oznajmiła spokojniejszym głosem. Każdy może marzyć o tym, żeby zostać królem, ale mało kto nim zostaje. Rybak pracujący na morzu, pomimo tego, że jest w tym bardzo dobry, zawsze może okazać się lepszym kowalem. Handlarz na rynku może być bogatym człowiekiem, ale byłby szczęśliwszy jako bartnik. Chodzi o to, żeby odnaleźć to, co zostało nam przypisane z dniem narodzin. Uważasz, że w momencie narodzin zostaje nam przypisane jakieś życie? Nazzril nie był do końca przekonany co do słuszności słów Beminy. Wydawały mu się one zbyt powierzchowne. Uważasz, że rządzi nami przeznaczenie i że nie mamy wpływu na to, co się wydarzy, bo to już gdzieś zostało zapisane? Odnośnie do pierwszego pytania, to zdecydowanie tak. A co do drugiego, to przeznaczenie żyje w nas, a nie za nas, odpowiedziała Bemina. Nigdy nie słyszałem czegoś tak zawiłego. Nazzril podrapał się po głowie, próbując poskładać wszystko w całość. Wybacz, ale nie rozumiem tych słów. Dobrze, to może inaczej. Wstań, powiedziała rozkazująco. Nazzril był wyraźnie speszony rozkazem kobiety. Na co się patrzysz? Wstań! Niechętnie podniósł się z siedziska, nie tracąc kontaktu wzrokowego z wujostwem. I co teraz? Zapytał zdezorientowany. Dlaczego wstałeś? No, jak to dlaczego? Kazałaś mi. Myślisz, że tak miało być? Że już o tym było wiadomo przed tym, jak wszedłeś do tego domu? Nie wiem. Nazzril wzruszył ramionami. Nikt tego nie wie. Dziecko, no właśnie nie wiesz tego, ale mogłeś wpłynąć na swoje przeznaczenie. Skąd mam wiedzieć, że to, co teraz się dzieje, nie miało właśnie tak wyglądać? Skąd mam wiedzieć, że podjęta decyzja jest tą właściwą? Jest prosty sposób, żeby na to odpowiedzieć, ale najpierw usiądź. Nazzril ani drgnął. Nie, dziękuję, postoję. Małżeństwo spojrzało na siebie. Obydwoje skinęli głowami, jakby zrealizowali wcześniej przygotowany plan. Dobrze, stój, ale myślisz, że podjąłeś dobrą decyzję? Tylko tak szczerze. Zapytał Etyr. Co za bezsensowna zabawa. Żartują sobie ze mnie, czy testują cierpliwość? Oczywiście, że nie. Zaraz zaczną boleć nogi.
Dlaczego więc tak postąpiłeś? Dopytywał Etyr. Wybacz, wuju. Nazzril usiadł na miejscu. To dziwne, nie chcę użyć słowa idiotyczne, ale pasowałoby lepiej. Idiotyczne? Prostackie słowo, które nie niesie ze sobą żadnego przekazu. Posłuchaj. Przeznaczenie to nic innego jak test wobec samego siebie. Dokonując wyboru, podążasz jakąś ścieżką. Jest ona niczym labirynt. Musisz popełnić wiele błędów, zanim się wydostaniesz. W przeciwnym razie tkwisz w nim do końca swoich dni. Wyjdziesz z niego tylko wtedy, jak zaczniesz zastanawiać się nad podjętymi decyzjami, wyciągać z nich wnioski i zrozumiesz, które z nich były najbliższe twojemu sercu. Pomyśl nawet o tym, co stało się przed chwilą. Nie wiedziałeś, że każę ci wstać. Po chwili to zrobiłeś, a teraz wiesz, że była to źle podjęta decyzja. Po pierwsze, posłuchałeś drugiej osoby, a później, żeby zrobić mi na złość, podjąłeś nieracjonalną decyzję. Teraz wiesz, że postąpiłbyś inaczej, ale gdyby nie to, że zastanawiałeś się nad tym i przede wszystkim zrozumiałeś, że w przyszłości uczyniłbyś najpewniej podobnie. W tym wszystkim nie chodziło o durne wstawanie. To był przykład, jak interpretować rzeczywistość. Może i ma to jakiś większy sens, zastanawiał się Nazzril. Ale czy to nie przytłaczające? Zastanawiać się nad wszystkim dookoła? Można postradać zmysły. Oczywiście, że tak. Nie zastanawiaj się nad wszystkim, tylko nad tym, co sprawia ci problem z natychmiastowym podjęciem decyzji. Tylko trud życia, rozpoznanie uczuć, które nas przerażają, mówią nam, kim tak naprawdę jesteśmy. Czytał Wojciech Cieślawski.